Gdyby i ten film skrócony, to żebyś ty się czasem za to nie brał, bo to ci nie wyjdzie, bo dla ciebie jest wszystko ważne. I tak jest, i faktycznie to jest wszystko ważne. To powinien zrobić ktoś jakby z zewnątrz, któremu będzie się to podobało po prostu i on weźmie te najważniejsze momenty. I myślę, że wtedy by miało to głęboki sens, nie? Żeby...
Tak, ale rozmawiałem <clears throat> o komercyjnym podejściu do tego filmu, bo zaznaczmy, że nasz film nie jest komercyjny i zasłużony też czarny pas Grzegorz Kloc Yamabushi ze Szczecina powiedział bardzo ważną rzecz. Gdyby się zabrała za to osoba z zewnątrz i podeszła do tego komercyjnie, czyli stricte by zarobić. My nie zarobimy na tym filmie, my chcieliśmy pokazać, jak było.
No tak.
Surowe warunki, chcieliśmy pokazać, że media nie były przyjazne i oczywiście <laughs> też poruszyliśmy temat filmu Klatka, który, jak powiedziałeś w tym filmie, bardzo przyhamował rozwój MMA w Polsce. I powiedział Grzesiu ważną rzecz. Gdyby się ten ktoś za to zabrał, nie wziąłby Grzegorza Jakubowskiego, nie wziąłby prawdopodobnie was, tylko wziąłby osoby pierwsze, które zaistniały na świecie, jak Janek Błachowicz czy Joanna Jędrzejczyk, bo to są osoby, które by ten film sprzedały.
Mówiąc szczerze, to jest jeszcze historia przed MMA, bo tak sobie to trzeba powiedzieć, że my zaczynamy mówić MMA, bo to MMA jest znane teraz, <laughs> ale wtedy to było Vale Tudo. To jest, no, wszystko co idzie, nie?
Wszystko idzie.
Później po Vale Tudo było NHB, No Holds Barred, nie? To jeszcze jest trochę ta epoka przed. I dopiero po jakimś czasie jest MMA. Także to też trzeba jakby mieć taką świadomość, że MMA zawsze nie istniało albo coś takiego, nie? Że przed tym były te formy brutalniejsze. Zresztą zanim samo MMA i tak dalej, to też przechodziło pewne duże zmiany w przepisach, które na przykład był taki zawodnik, najpierw po erze jiu-jitsu zaczęli rządzić zapaśnicy, obalali i rąbali. No ale Maurice Smith, kickboxer, stwierdził, bo to było tak, że jeżeli nie rozstrzygnięcie nie było przez KO albo poddanie, no to było w ten sposób, że runda dodatkowa. I on sobie wykminił, że będzie utrudniał temu zapaśnikowi. To oczywiście wyglądało okropnie i on Colemanowi utrudniał, utrudniał, utrudniał. Coleman szedł na pełną, zmęczył się, a w dogrywce Smith go załatwił, nie? No więc jakby to, mówię, te reguły decydują o tym, co jest jakby skuteczne, jak walczyć i nie od razu MMA wyglądało tak, jak to dzisiaj wygląda.
Wielkość pola, tak, wielkość pola ma znaczenie, długość rund i tak dalej.
Powiedziałbym wręcz wielkość pola ma znaczenie. Tak.
To fakt, no ale to trzeba powiedzieć, że mieliśmy też swoich bohaterów już w lata przecież 30., 40., 50., jak chociażby co Zbyszek Cyganiewicz, który też latał do Stanów i mierzył się, ale jak to wtedy było?
Tak.
Nie było internetu, skąd ci ludzie wiedzieli, że tam jest gość, którego trzeba pokonać, żeby o tobie mówili albo żeby przekonać się, kto jest lepszy.
To tylko mogło być przez środowiska, nie? Że środowiska takie i takie wysyłały sobie listy, bo inaczej ja też nie wiem, tam nawet telefony chyba słabo tutaj działały i tak dalej, więc tylko środowiskami, nie? A zresztą te czasy są doskonałe. Przygotowując książkę, właśnie czytałem mnóstwo, że tych walk było właśnie między Japończykami, a tutaj zapaśnikami z Anglii, ze Stanów. No to naprawdę bardzo interesujące historie.
No i między Brazylijczykami, no bo bardzo sławna jest walka Kimury przecież z Gracie, nie? Czyli jakby...
No, Masahiko Kimura to legenda judo, nie? Japończyk, który no, pokonał Helio i jest do dzisiaj uważany za Kimura za jednego z najlepszych judoków w historii judo, nie? No ale oczywiście i Brazylijczycy walczyli między sobą, Japończycy, którzy dostali się do Brazylii, byli później obywatelami Brazylii i toczyli te walki już jako Brazylijczycy. No to pomieszanie z poplątaniem, to naprawdę ciekawe historie. Nie? Ostatnio czytałem, że jeden z Anglików pojechał właśnie w tym okresie, kiedy jeszcze było jiu-jitsu, judo, to jeszcze tam trwały to judo dopiero się formowało, ściągnął do siebie, o dziwo, Kano mu dał jiu-jitsuków, nie judoków, tylko tych, co jiu-jitsu ćwiczyli, i po pewnym czasie w Anglii powstał styl walki oparty na zapasach, francuskim savate i japońskim jiu-jitsu. I widziałem obrazki, powiem szczerze, bardzo interesująca rzecz.
No w Anglii później też mieliśmy jednego z pierwszych zawodników Polaka, który już w 2003 był zaproszony na finały ADCC i powiem Ci szczerze, że jak rozmawiam <clears throat> dzisiaj z zawodnikami, to nawet nie znają nazwiska. Robert Sulski.
Sulski, no.
2003-2005 ADCC. Dopiero się zaczęło potem od ery, powiedzmy, Radka Turka, czy Kamila Umińskiego, czy tam wiadomo, Granit. Przepraszam.
No nikt nie zna Sulskiego, taki jest.
Tak,
No i to masz rację, nie? I teraz jeżeli by był film o Sulskim, to ktoś by powiedział, no ale kto to jest, nie? Skąd on się wziął?
to fakt.